Summer Perch Fishing. Tym razem kurde jak prosy, bo za konióweczką Mikado Sensual N G Spin Ultralight do ośmiu gryta
Signal Power.
zero zero osiem plecioneczka i z kołowroteczkiem N C S dwieście dziewięć F D. Normalnie siateczka, żeby okonie ławicy nie odpłaszały. O, tu obciążnik. Zawalamy kurde na garbusa. Challenge. Okoń za pierwszym rzutem. O, ja tutaj wirujący ogonek. Zaczynamy. Taki kurde fajny, czarno-czerwono-biały. I pyk. O.
O kurna, już branie było. <laughs>
One lubią te kopytka małe. Opa! Ha!
A, nic nie masz. <laughs>
Dobra, był. Przez chwilę. Uuu. Glony. Nieźle.
Ja, siedzi. Za pierwszym rzutem. Ha, no.
O! I spadł.
Kurna.
Siedział chyba.
Siedzę, kurna. Skąd ty wiesz?
No, stary, już go spotkałem tu nieraz.
Mm.
Ha. Pierwszy dzisiaj, taki kruciak. Znaczy dzisiaj to nie, wieczorem. To ta. Nie. Takie małe, myślisz, że sposzą ławicę?
No, tak.
No tak, stary, przecież ciebie.
No ta, przecież.
Na kiedy ty od kiedy to nie łapiesz?
Tutaj wymiaru ochronnego nie ma. Kiedy to okonie łapiesz, Marcin? No ty nie wiesz. Jedziemy z takim kopytkiem.
Końcówka życia.
Antek ma takie samo, tylko białe. Ja mam czerwono.
No pokażę, stary.
Czerwono-srebrne. O.
Takie super kopytko białe.
Takie super białe kopytko. Ja na te czerwone rano to ciągałem dwudziestaki tutaj niezłe. Może, może one dzisiaj po prostu mają taką chrapkę na te czerwone.
Czujesz się wyłowiony,
U, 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 u. Nieźle.
Stary, czujesz się w końcu wyłowiony?
Inaczej.
Ja się czuję wyłowiony, nawet jak dzisiaj nie złapałem żadnego kurna.
Ja się czuję wyrobiony też.
O, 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 o. Mamy dublet.
Dublet.
Stary, patrz, jaką kotwiczkę założyłem tutaj.
Uuu, uuu. O, czerwona, niezła. Ja to jestem nałowiony, kurna. Już nic nie złapiemy, koniec.
O nie, kurka pieczona.
Ja to jestem nałowiony tymi, kurna, wielkimi rybskami. Teraz mogę zasuwać tylko na te okonie i chillować bombirę.
Czyli wakacje po prostu. Wakacje od ryb. Łowienie okoni. Zresztą kurka, jak myślę, że jak będziemy tutaj cały ranek jutro siedzieć z tym, z siateczką na te rybki, to myślę, że jutro jest szansa nawet na jakieś ładne okonie.
Jeden to ładny przy sandacza.
Panie, tu nie ma ryb.
No, nie
Uh!
Bo kurna trzymałem.
Ile tu okoniów mamy?
O stary. Mój największy kurna.
Cztery sztuki. Ostro. Nara koledzy. Do widzenia. Wracamy tutaj jutro rano.
Bo na
No. I poranek. Tak więc poranne okonie rozpoczynane są od opadu. Na jakąś małą gumeczkę. Zobaczymy, czy siedzą bardziej niż wczoraj. O, yeah. Uhuhuhu, ale grubas. Cygo. Do siateczki. Tylko prosy ładują okonie do siatuncji. Tak słyszałem. Co to jest, ty?
<laughs>
Co jest grane?
Ale to jakoś nie walczy, no. Tak, trochę się wosku, ale o!
O, ty, co to ma być? Co to za ryba jest, ty? Ja się zaraz kurna wezmę. Co jest, jaki garbus? Dawaj go do góry.
<laughs>
Jakie odjazdy robi, skurczysyn.
Ryba życia.
Ryba życia.
Dobra, stary, puszczaj mi tu wpadnie.
Taki duży to. No nieźle. Idę po kamień.
Wszędzie
U, u. Rybol wielki. Jak sto pięćdziesiąt. No.
Mhm.
Pięknie. Spod samego mostu. Uuu, ale kurde walnął.
No, wszystkie takie same jak na razie. Zmienię kurde przynętę na jakiś inny kolor. U, ale mikrus dosłownie. Ten to rekord. To. Yeah. No ewidentnie wstydliwe garbusy się dzisiaj chcia- pokazać nie chciały. A przedwczoraj, nie, wczoraj. Wczoraj rano to brały kurde dwudziestaki jak szalone. No ale trochę tam się kurde ich nałapało dzisiaj mimo wszystko. Antek największego dzisiaj ciachnął, niewiarygodne. Ale ostatnio Antek ma coś do tych największych ryb. Uuu, jakie garby wielkie, uuu, takie o. No. To siupie. Ciach, nara. No, do tego. To teraz skoro mam okonióweczkę, to myślę, że będzie więcej tych okoni przez ten okres wakacyjny, przynajmniej przeze mnie łowionych, a na filmach to zobaczymy, co tam będzie. No, także wczoraj to brały giganty, no fajnie, fajnie połowione te okonie, dobra, nara.
Slanging for fame, you try it. See the opposition gang, you riot. Now it's a must that you pack itchy, you roll deep. Even though many hoes greet you, had no time for no cheats, cause mom will act bitchy. Now you're far from the class sissy. Instead of hustling to keep your neighbor's grass pretty, you burn that ass with Smitty. If they step near your stash, you pity for paranoia.